Ja to jedna z tych zagadek, na których kurde nikt nie wie. Niby kredka ściekowa, ale ile tam jest rur? Woda? Kuźwa gaz? To jest tylko jeden, pierwszy. Momencik, tu zaraz będzie drugi. Aha, cmentarz. Tu będzie. Jeden. Ale kółko zrobiliśmy, ale dobra. Nawet gdyby, licząc, że to będzie, a nie jest ten sam. To jest kolejny. Tam jest jeden. Tam jest jeszcze jeden. Tam jest chyba jeszcze jeden. Ja naliczyłem coś koło dziewięciu, dziesięciu. Kiedyś. I proszę, fundamencik wymurowany. Wszystko takiego samego kształtu i takie same zasilanie. To jest kurwa krematorium. To były krematorium miało być. I najlepszy motyw. To jest cmentarz w tej wiosce. Myślałem, że to są, jak się nazywało? Eee, kolumnarium. Ale kolumnarium na urny to jest pół metra, pół metra, pół metra na pół metra. A to ma metr na metr na dwa i pół głębokości. Jest uzbrojone w jakieś dziwne rury. Nie wiem, czy mi się uda zejść. Nie, musimy się wchodzić.
Patrzcie. Rury odpływowe do czegoś. Do czego pytanie? To nie jest na pewno japoński ten hotelowiec. I tu się ludzie zaczęli burzyć, jak to powstało najpierw. A po drugie, jeszcze myk taki. To jest bardzo fajnie widać z tej strony, bo tutaj niby, jakby tutaj były te, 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 te Ko, e, spalarnie. O, kolejne, kolejne. Dziury, wszędzie dziury. A teraz jeszcze zobaczymy jedną rzecz. Gdzie to było? A nie będzie tu w kółko znowu. Tędy nie przejdę, dobra. Zaraz przejdę. Pokażę. Potem już pochowa i będzie trzeba spindalać. Bo głodny. Mówiłem o tym murzynie. Proszę. Ja mam metr dziewięćdziesiąt, a sięgam do połowy. Ma trzy cztery metry wysokości. Rów wykopany. Z drugiej strony jest nasyp, albo też rów. I tak się ciągnie wokół całego praktycznie, no trzy czwarte terenu. Tylko wjazd od tamtej strony, gdzie były te fundamenty niby. Tylko tam nie ma muru. I się kończy w połowie te pola. On miał bronić dostępu, czy przed ucieczką? Po pierwsze. Po drugie, patrzę, że jeziorko idziemy sfotografować. To od strony jeziora, a wsią, tam jeszcze jest was nasyp o wysokości chyba siedmiu ośmiu metrów i tak gęsto posiane drzewa, że można się pozabijać. Jak tu z maczetą nie chodzić? Kuźwa. Ktoś miał pomysł. Zjarany jak nic. Kurwa mać. Nie wierzę, żeby to było coś innego jak krematoria.